Witajcie! Tutaj znowu ja, znaczy tutaj ja. Dawno nie było filmiku z głosem, tylko live było z głosem, ale teraz jest głos, bo mamy okam, no właśnie, na Bandicamie nie mogłam nagrać głosu. I teraz będzie głośniej mówić, bo nagrałam pełną wersję tego odcinka i mówiłam tak cicho, że było słychać tylko grę, a to, no wiecie. Dobra, teraz to muszę się zalogować i no. <coughs> I mam kaszelek. No i tutaj mamy. I klikamy sobie graj, no jak zwykle w grach. Żeby kliknąć. Okej, teraz będą nudy na pudy, więc to zatrzymam. I włączę jak się włączy, włączę jak się włączy. Dawaj. Okej, jest tutaj. Nie widać mojej myszki. Jak zwykle, jak w czasie wczytywania, logowania, czy to co tam jest. <clears throat> Moja chrypka mi przeszkadza troszeczkę, ale co.
Ata. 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 Dlaczego ja mówiłam ata? Zamyśliłam się i zapomniałam, że nagrywam. Ach, ojejku. I tam sobie zmyśliłam takie, yy, takie, taki filmik i dlatego mówiłam ata ciągle. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, czy powiedziałam to w ogóle na głos ten filmik cały, ale okej. To było takie śmieszne. Jedziemy na ujeżdżalnię poskakać sobie. Nie, ale nie tutaj. Nie, nie zjechaj, nie zjechaj z drogi. Wiem, pojedziemy z dachu. A przy okazji wam pokażę, jak wejść na dach. Okej, tędy się jedzie. I prościuteńko. I widzicie, tam jest dach. Skaczemy tu, co mi się nie udało niestety. Ale wam się na pewno uda. A więc ja muszę tam wjechać. Skaczemy przez te krzaki. Skaczemy przez, nie wiem, tam przez trawę. Omijamy to drzewo. I tu jesteśmy nad, nad klifie. Jeszcze nie, nie jesteśmy Altań's Cliff. O, i tu jesteśmy. I tu mam pisze urwisko Altań's Cliff. I musimy się rozpędzić. I musimy pojechać na tutaj. I hop. I pięknie. I hop. I super. Mogą nas widzieć różne ludzie. Teraz znajdę te drzwi, które są tutaj. I można wejść na drzwi. Ej, co się dzieje? O matko, co się stało? Są tu ludzie? Nie ma, bo jest wcześnie. A jak jest wcześnie, to nie ma ludzi. A nie, jest ktoś. Może ją zaproszę do znajomych. Że wstaje tak wcześnie jak ja. Ona chyba z, z ale to nieważne. Dobra. Mamy ją. Ona ma osiemnasty level. O! Gratki, kochana. Gratki! Ja mam dwunasty. Tak jak miałam jedenasty, to normalnie tu była. I tak czekałam, aż się dobije do dwunastego, bo chciałam tak tego fryza. A teraz żałuję.
Się tak czekała, bo przecież musiałam tylko zrobić zadanie, a ja czekałam i nie robiłam zadania. Ty robiłam coś tam. Głupi kaszel, ale robiłam coś tam, ale no. Ale czekałam głównie. Nie chciało mi się robić aż tak. Okej, przejdziemy na wszystkie trzy, zaczynające od pierwszego. Fajnie się z wami jedzie. Dzięki za wszystkie słupki. Ale teraz będę miała więcej słupków, bo nagrywam z głosem. Gratki. Gratki dla tych, co mają sto subów. I mnie oglądają. Heheszki. Ach, nie w tą stronę. Ach, o nie. Tam się świeciło coś, ale później to sprawdzę. Wiedziałam, że będzie trzeba skręcić w lewo. To nie będzie najlepszy czas. Stop! Bo ja wiem, że ja będę na końcu. Szybciej. A no właśnie. Później sobie zbierzemy P D, ale miałam zobaczyć, co się tam świeci. Widzicie, tu się coś świeci. <gasps> Tam jest gwiazdka! Ja nie mogę, lecę po gwiazdkę. Nawet już tego P D nie zbieram, tylko lecę po gwiazdkę. Tak myślałam, że to będzie gwiazdka. Szybko, dobra, zbierę te P D, bo później mi się nie będzie chciało. Ale lecimy na dach i po gwiazdkę. Po gwiazdkę. Po gwiazdkę, szybko. Biegnijmy po gwiazdkę! O, jestem podziwiona w piwnicy Srebrnej Polany. No, ja nie napiszę jej, że jest gwiazdka. A czy ona mnie przyjęła do staj? Nie wiem. Nie wiem, ale nie chcę mi się sprawdzać. Kurde, to jeszcze nie to, dobra. Szybko biegnijmy po gwiazdkę. Odnalazłam gwiazdkę. To jest chyba ta nowa właśnie gwiazdka. A, to była to jedno z zadań, które trzeba było zrobić, żeby dostać gwiazdkę. Żeby ją widzieć w ogóle, bo nikt tam nie będzie przecież jechał. Biegnijmy po nią. Walić drzewo, biegnijmy po gwiazdkę. Who let the dogs out? Woof, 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 woof. Who let the dogs out? Dobra. Biegnij.
Jest! Mam ją. Pryt. Prytaj. Już mam ją w ręku. O nie! Łopa Gamgastar. O nie! Biegnij, koniu, do przodu. Zły kaszel. Tutaj będą drzwi. A, zgadłam. Tylko musimy tak jechać powoli trochę. Bo jak nie, to nam zejdzie. O, zejdzie nam sama. I idziemy sobie na drzwi lewe. Chciałam na prawe, ale to tak. O, pryt, prytaj, prytaj. Nie, nie tym klawiszem. Tym klawiszem nie umiem. Halo, ja chcę odwrócić kamerę. O, pięknie, stoimy. Muszę troszkę jeszcze do przodu. O, teraz jest pięknie. Zrobię screena. Tylko zamknę ten czat, żeby nie było. Jeszcze jak ona jechała, co nie? Ej, czekaj, mam pupę w drzwiach, co nie? Miałam pupę w drzwiach. O, teraz. <laughs> Who like a dog out? Woof, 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 woof. Who like a dog out? Woof, woof, woof. Who like a dog out? Woof, woof, woof. Ja chcę znaleźć kolejną gwiazdkę. Muszę ustawić tyłem. Iść. Who like a dog? Who like a dog out? How? How? Who like a dog out? Who like a dog out? No jak ludzie mogą, to konie nie mogą. Say what? Na sprężynce jestem.
<coughs> Zły kaszel. Okej, kończymy w sumie. No i teraz wam podpowiedziałam, gdzie jest ta gwiazdka. Dobra, więc na dzisiaj kończymy odcinek Star Stable. Star Stable się mówi. Więc... Pa, pa!